Daje mój nastrój. Czego tu szukasz? Szukam maskonurów. Dobrze trafiłem? Nie mamy na czynsz. Daj nam spokój. Chyba zaszła jakaś pomyłka. Przepraszam. Myślałam, że właściciel kamienicy najął kolejnego oprycha, żeby zmusił nas do opłacania rachunków. Kolejnego oprycha? Wielkie dzięki. Wybacz. Wyglądasz groźnie, a my mieliśmy ostatnio dużo problemów. Nissa jest trochę przewrażliwiona. Wszyscy jesteśmy. Nie chcę od was żadnych pieniędzy, wręcz przeciwnie. Jestem gotów wam zapłacić, o ile zgodzicie się nagłośnić nową sztukę Madame Irine. Och, obawiam się, że to niemożliwe. Od czasu, kiedy zaśpiewaliśmy balladę o kapłanie Hemelfarcie, któremu w głowie tylko kurwy i żarcie, przyczepiła się do nas banda Grubego. Co to za jedni? Zwykłe oprychy na żołdzie kościoła. Teraz pełno takich band. Grozili Nisi, powiedzieli, że przytną jej te uszy. Nie pozwalają nam występować. Przeganiają gabiów, niszczą instrumenty, a ostatnio bez przerwy czatują pod domem. Nie wiemy już, co mamy robić. Posunęli się dalej niż do gruźb? Na razie nie, ale to kwestia czasu. Nisa słyszała, że mówili o podpaleniu. No dobrze, a pomożecie mi z tą sztuką, jeśli załatwię, żeby gruby i jego koledzy się od was odczepili? Oczywiście, że tak, ale to nie będzie łatwe. Z nimi nie sposób się dogadać. Spokojnie, są inne metody. La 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 Powtórz, co powiedziałem. Ja? Ja nic nie mówiłem. Nie dość, że to wy jesteście... Ej, gruby, patrzaj no. Zdaje mnie się, czy on ma kocioc oczy. No, no ma. Widać mu matkę koty na dachu dupczyli. <laughs> Czego szukasz w mieście wiecznego ognia, prudasie? Zostawcie Maskonury w spokoju. Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemerfarta? co go chuliarzy wyzwały, prędzej naszczam do świętego znicza. Niech no tylko zejdą poety niedojebane! dojebane. W dupy im te flety powsadzam bluźnierco. Wtedy co pierdną to nową melodyjkę zagrają. Spływajcie stąd, ale już. Co? Kurwa. Z barbary go, z barbary! Oh! Oh, kurwa. O, ha! Pierdol! Chłopaki! Ale im dałeś popalić. Ach, to było piękne. Raz, dwa, no, przez plecy i w łeb! Wreszcie będę mogła wyjść z domu, nie naciągając kaptura na głowę. Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Bez przesady. Nie ma za co. Ależ jest! I dobrze pamiętam, co obiecaliśmy w zamian za pomoc. Będziemy zachwalać sztukę Irina, aż zedrzemy sobie gardła. Ile za to chcecie? Nic. Ty pomogłeś nam, bo teraz my pomożemy tobie. Zobaczysz, spędzimy do teatru w pół miasta. Przygotujemy się szybko i ruszamy na ulicę. Do zobaczenia! Gerald z Rivi? Wiedźmin zwany Białym Wilkiem. Jesteś oskarżony o obrazę uczuć religijnych. Mamy rozkaz zabrać cię na przesłuchanie, ale wpierw oddaj broń. Po moim trupie. A mówiłem ci, nie nabierze się. No trudno, i tak się go ubije, tylko wyzwanie będzie większe. Pamiętasz kaznodzieje, który prawił o czarodziejkach i wiedźminach? którego żeś przed wiernymi upokorzył. Mamy ci w jego imieniu udzielić sakramentu, ostatniego namaszczenia. Nie mogłeś ostatni raz moić włosy? No a jak było z tym uzdrowicielem? Ludzie! Będziecie na tej sztuce płakać, abyście kroili czerwone się! Mieryć dzierdalaj! Dajcie, że... Chemstwo Szczęścia życzę. Przyda Ci się. Mi się nająć ochroniarzy. Świetnie, jedna rzecz załatwiona. Omówmy tekst sztuki. E, to jest całkiem nieźle napisane. Byłam gotowa narazić się na kompromitację dla dudu, ale widzę, że to może być coś naprawdę interesującego. Wiem już nawet, kogo obsadzić w rolach sługi, wiedźmina i królowej, ale zastanawiam się nad księciem i księżniczką. To zagra Wiedźmina? To amator, nie pracowałam z nim jeszcze. Ale jestem przekonana, że w tej roli sprawdzi się znakomicie. Rozumiem, że niedawno dołączył do zespołu. Poniekąd? No nie udawaj, że nie wiesz, o kim mówię. No chodzi o ciebie. Żaden ze mnie aktor. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale z ekspresją nie słabo. To się świetnie składa, bo będziesz grał Wiedźmina, a nie księżniczkę. Musisz pojawić się na scenie, żeby Dudu Cię zobaczył. Po to przecież wystawiamy tę sztukę. Racja, jakoś na początku nie pomyślałem, że do tego dojdzie. Nic ci nie będzie. Masz tylko wyjść na scenę z wielkim mieczem, porobić groźne miny i wygłosić kilka kwestii głosem, jak spod jaj. No, chyba dasz radę. Dużo zarabiacie na przedstawienia? No cóż, różnie bywa. Jeśli trafimy we właściwy moment, ludzie prawie nie mieszczą się na placu, ale czasem cały urobek to garść miedziaków. Oczywiście ty też dostaniesz swoją garzę. W końcu jesteś teraz częścią zespołu. Mm, dziękuję. Do kogo widzisz w roli księcia Dopplera? Waham się między dwoma kandydatami. Bezpiecznie byłoby wziąć Abelarda Ryzę. Jest w naszej trupie od dawna, warsztatowo bez zarzutu, ale tłumów raczej nie porwie. Jaka jest druga opcja? Maxim Bolier. To wspaniały aktor i publiczność go uwielbia, ale niestety nigdy nie można mieć pewności, czy przyjdzie na przedstawienie trzeźwy, ani czy w ogóle przyjdzie. Weźmy tego Abelarda. Wolę solidnego rzemieślnika od nieprzewidywalnego artysty. Masz rację. Cały ten projekt jest wystarczająco ryzykowny bez maksyma. Zastanówmy się nad księżniczką. To mała rola, ale ważna. Kto mógłby ją zagrać? Priscilla to dosyć oczywisty wybór. Jest młoda i ładna. Ale ja mam jednak hmm. większe doświadczenie sceniczne. Umiejętności i doświadczenie są ważniejsze niż wygląd. Bardzo mi miło. Dam z siebie wszystko. Obsadę mamy ustaloną. Na to wygląda. Jesteś gotowy rzucić się w wir kariery aktorskiej? Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości, więc możemy zaczynać choćby zaraz. No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę. Zoltan, co tu robisz? Słyszałem od Przyścigli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę. Nie, nie główną. I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy? Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem. Powodzenia. Wysokie obywatele świętego miasta Nowigrad, witajcie. Zapraszamy na poruszającą historię pod tytułem Ocalenie Dopplera. Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt, grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa. Księcia! Wcieli się weteran nowigrackiej sceny Abelard Ryza! W roli księżniczki ujrzycie zaś wybitną artystkę, królową sceny Irinę Renard! <klucz> ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu. Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. Bez niego nie odwiodę córy od złego mariażu. Wiedźminie! Wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę, a poznasz, co znaczy wdzięczność królowej. Zabijanie potworów to moja natura i praca. Nie robię tylko tego, dlatego, że tak się opłaca. Gerald łyknął haczyk. Plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze. Ech, żałować będzie kochanka me dziecię, ale księżniczka nie może wyjść za potwora, jak wiecie. Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny. A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu. Ukochana, długo skrywaliśmy nasze gorące uczucie. Spotykaliśmy się ukradkiem nocą przed pianiem koguciem. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. Bądźmy razem na wieki. Skończmy serc udrękę. Zgadzam się, ukochany, zgadzam. Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli. Strata! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Zaraz wszystkim objawi się prawdziwa natura. Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią. Tu się kto może! Kryjcie się i zatkajcie uszy na ciąg. To potwór, o którym mówiłam, wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie! Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham! Chować miecze, bać się do plera, to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie. Lecz podły charakter właściwy temu słudze. Masz rację, Wiedźminie, mi nie, to sługi podszepty. Nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie. Morał tej historii: dobrzy ludzie jest taki. Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki. Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela. Straż, wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę. Ola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy! Panie władza, no już! Dawajcie na scenę! Zakujcie tego zdrajcę w dyby! Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie. Wkrótce potem Dopler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z cegły. Miejsce Doplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Dobrze mówi. Co wy, aktory, nie znacie przykazań Wiecznego Ognia? Bluźniercy, szacunku do wiary trzeba ich nauczyć. Ej, wy tam! Siadać i klaskać, bo w wpierdol spuszczę! Co? Zaraz zobaczymy, kto tu komu w wpierdol spuści! Dawać bracia, Najebać im w imię kościoła! Pomóżcie, panie Wiedźmin, sami im rady nie damy! Prawda jest tak, że już nie jesteśmy straszni. Jak mam już. Patrzcie, jaka Widziałeś tych biedaków, co zrobił? Się... w ruchu. Gerald, jak wam się udało mnie rozpoznać? Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwilec zostawił ci pamiątkę na twarzy. Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri? Nie, ciągle jej szukamy. Gerard, świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą. Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z jaskrem narazić jednocześnie Royvenowi, Skurwielowi i Straży Świątynnej? Nie tak to planowaliśmy. <śleszy> Dlaczego nie skontaktowałeś się z piścinną ani aktorami? Byłem w teatrze kilka razy, pod różnymi postaciami, ale nie odważyłem się. Nie chciałem ich narażać. Ale kiedy usłyszałem o nowej sztuce, pomyślałem, że może wreszcie mam szansę dowiedzieć się, co z jaskrymi Ciri. Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do skurwiena. Jak udało ci się potem uciec? Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd Szukałem ich po tym, Ciri i Jaskra, ale jakby wyparowali Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy nie szukali, ale... Ej, że! Czekaj no, cudako. Gerald, a kiedyś ty ostatnio widział Cyrille, he? Dawno, co? Tak, dawno no ja też. Teraz to duża pannica musi z niej być. Dodo, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę. Geralt? Tak, proszę. Zmień się w nią. Dziwnie się czuję, kiedy tak wlepiacie we mnie gały. Już? Tak, wystarczy. To był zły pomysł. Ale, Buda, nie gniewasz się na mnie, Geralt, co? Nie. No, to mi ugrzyło. A co z jaskrem? Udało wam się go znaleźć? Dorwali gołowcy łowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości. Menge nie żyje. Ach, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy. Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość. O czym on mówi? Z Twoją pomocą możemy uwolnić Jaskę. I co miałbym zrobić? Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaska do Oksenfurtu. A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go. Zaraz, chwilę. Jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają jaskra. Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie. A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać? Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś Dopplere, nie? I jeszcze podobno aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za ruki, zamienić się w cyzatą babę albo, bo wiem, w kawkę. Jasne. Dzięki. Nikt nie wie, że Mengę nie żyje, więc nie musisz się obawiać, że zostaniesz zdemaskowany. Nikt nie wie... Poza wami. Czyżbyś miał coś wspólnego z pożarem w koszarach chłopców czarownic? Powiedzmy, że byłem w pobliżu. <laughs> Żałuję, że tego nie widziałem. Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Mengę zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę. Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści. Ale jak mam się z wami skontaktować jako menga i przekazać, że konwój wyrusza? Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś. No, wszystko jasne? Dudu jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt. Tak, do zobaczenia w wąwozie. Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie, chyba że zostanę na stanowisku jak Szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spalę dla zachowania pozorów? Nie, oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwii i Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy. I narąbiemy, jak dzikie borsuki. No, ustalone, to do roboty. Nieźle sobie poradziłeś, jak na pierwszy raz. Pomyliłeś się tylko kilka razy. A jak ogólnie oceniasz nasze przedstawienie? Publiczność chyba nie wszystko dobrze zrozumiała, ale to normalne. Ważne, że dzięki Maskonurom przyszło naprawdę sporo ludzi. Dobrze, że wybrałeś Abelarda do roli księcia. Maksym pewnie by zapomniał o premierze albo przyszedł pijany jak szpak. Proszę, to twoja garza. Muszę przyznać, że twój styl grania jest cokolwiek minimalistyczny. Pobierałeś nauki w jakiejś szkole? W Kermoren. Minimum środków wyrazu, maksymalny efekt. Dziękuję za pieniądze. Do zobaczenia. Myślałam, że nie może być gorzej. Przeklicił. Dobry balans, groźny z Ciebie jegomość. No a jak było z tym Uczyłem się nikomu nie wadząc, aż tu nagle on się zjawia i nie A ten? Baczenie... Nie szwędaj się tu